Zdobywanie znajomych może być trudniejsze niż się wydaje. Przede wszystkim jeśli jest się aspołecznym lub tak jak Jeż, po prostu trolujesz każdego, kogo tylko można na całym serwerze. Po ostatnim odcinku wszyscy się na ciebie ostro wkurzyli, więc mam dla ciebie wyzwanie, Jeżu. Dziś wypróbujesz osiemnaście sposobów na zdobycie znajomych w Minecraft. Spójrz, to jakiś losowy gracz. Podejdź i porozmawiaj. Nie, Jeżu, tak nie wolno! Numer jeden. Nie zabijaj innych graczy. Czasem nie trzeba się wysilać. Mimo że dla jeża to gigantyczny wysiłek, to nie możesz ich zabijać. Nadal nie robisz tego dobrze. Zobacz, może jak nie będziesz go bić, to zaczniecie rozmawiać i zostaniecie przyjaciółmi. Numer dwa. Nie troluj innych graczy. Okej, Jeżu, mamy tu dealerka. Nie, nie możesz go wysadzić za pomocą T N T. Teraz to on będzie twoim najlepszym kolegą. Widzisz szansę, żeby go zrzucić z góry? Nie rób tego. Masz okazję zrobić sekretną bazę pod jego domem? Tego też nie rób. A może nawet coś na tym zyskasz? Zobacz, Jeżu, dealerek dał ci całą diamentową zbroję. Widzisz? Dzięki byciu miłym teraz jesteś bogatszy. Nie żeby na tym polegała przyjaźń, ale to na pewno jakaś korzyść. W końcu diaksy dają szczęście. Numer trzy. Dołączaj do konwersacji. Serio! Rozmawiaj z ludźmi. Jeśli grasz z kimś na serwerze, spytaj o pochodzenie jego niku lub kraj, z którego pochodzi. Znajdywanie ciekawych rozmów może być wyjątkowo fajne i dzięki temu możemy dowiedzieć się nowych przydatnych rzeczy, których jeszcze nie wiedzieliśmy. Dowiadywanie się nowych rzeczy o Minecrafcie jest równie możliwe w waszym przypadku, kiedy wy zasubskrybujecie kanał. Będziecie mogli być na bieżąco z ciekawostkami na temat naszej ulubionej gry. Numer cztery. Naucz innych biegać. Przykro mi to mówić, ale tak. Każdy z nas był kiedyś noobem. Gracz, który dopiero zaczyna przygodę w Minecraft, jest najłatwiejszym celem do trolla. Ale niestety, to nie ten dzień. Co ty na to, Jeżu, aby nauczyć go, jak grać? Męczył się z drewnianym kilofem bez skutku, a teraz dzięki twoim poradom sprawiłeś, że jest lepszym graczem. A do tego twoim nowym przyjacielem. Może kiedyś to on będzie światowej klasy graczem, tylko dzięki tobie. Dobro wraca.
Numer pięć. Daj graczom jedzenie, żeby nakarmili swoje zwierzęta. Zwierzątka są jedną z istotniejszych rzeczy w Minecraft. Jeśli ktoś nie ma wielu przyjaciół, zwierzę może być idealnym rozwiązaniem, żeby przestać się czuć samotnym, kiedy zobaczysz gracza z psem, który jest na skraju przegranej z mobami. Pomóż mu walczyć i nakarm jego psa. Gracz na pewno będzie wdzięczny. Numer sześć. Znajdź inną grupę graczy. Co z tobą, Jeżu? Dlaczego jesteś smutny? Znowu grasz całkowicie sam? Jest duża szansa, że na swojej drodze życia spotkasz różne osoby, z którymi granie będzie czymś o wiele ciekawszym. Większość dobrych przyjaźni powstaje na skutek czegoś totalnie przypadkowego. Numer siedem. Broń graczy. Twoje trolle są niemiłe, Jeżu, ale przynajmniej potrafią nas rozbawić. Najgorszymi typami graczy są ci, którzy rozwalają wszystko, co stanie im na drodze, lub hakerzy, którzy pozwalają sobie na wszystko. Jeż chce pomóc graczom bronić się przed takimi osobami. Walka z przestępczością? To lubię. Numer osiem. Daj im materiały do budowania. Ten noob był bardzo blisko ukończenia swojego domku, ale w ostatnim momencie zabrakło mu bloków. Daj mu trochę swojego drewna. Numer dziewięć. Oddaj im zawartość ukrytej skrzynki. Co tam, Jeżu? Poszedłeś razem ze swoimi nowo zdobytymi znajomymi na wyprawę do kopalni? Uuu, znalazłeś ukrytą skrzynkę. Nie bądź pazerny. Znalazłeś już taką wcześniej. Teraz kolej twojego znajomego. Numer dziesięć. Daj im diamenty. To chyba najłatwiejsza metoda ze wszystkich. Wystarczy, że ukradniesz jakiemuś nubowi diamenty. Okej. Nuby raczej nie mają diamentów, więc możesz ukraść je od gracza pro. Nie zauważy braku, kiedy i tak cały jego dom jest z diamentów. Część diamentów oddaj koledze, a część zostaw sobie. Teraz zyskałeś diamenty i przyjaciela. Jeżu, masz jakiś pomysł? Wow! Proponujesz, aby za każdego lajka pod tym filmem Jeż rozdawał na serwerze jeden diament? Teraz to wy macie wpływ na to, jak dużo diamentów będzie musiał wykopać. Ej, Jeżu, podwajam stawkę. Za każdą subskrypcję rozdasz dwa diamenty.
Numer jedenaście. Bądź dobrym mechanikiem od redstone'a lub command bloków. Kiedy ktoś jest niedoświadczonym graczem Minecrafta, może nie znać jego najciekawszych elementów, takich jak zaawansowane komendy czy mechanizmy z redstone'a. Nie, nie mówię tu o mechanizmach z T N T. Nikt z graczy nie lubi twoich pułapek z nimi. Chodzi mi o zwykłe mechanizmy. Kiedy zaczniesz się popisywać owymi umiejętnościami, kilka osób może się zebrać i chcieć się z tobą poznać. Numer dwanaście. Przejdź na multiplayer. Są osoby, które wolą grać w Minecrafta na własnych zasadach w trybie jednoosobowym, ale uwierzcie mi, że warto zobaczyć, co spotkamy na różnych serwerach. Wystarczy jakieś I P znanego serwera, takiego jak skyheroes kropka p l, którego gorąco polecamy. Tam można rozpocząć swoje nowe minecraftowe życie. Numer trzynaście. Zaoferuj konstruktywną krytykę. Każdy robi błędy, nawet ty, Jeżu. Kiedy widzisz słabą budowlę, nie warto kłamać. Lepiej pokazywać innym, co można zrobić lepiej. Daj im kilka rad co do budowania lub sugestii dotyczących używania bloków. Jeśli ktoś chce takie rady otrzymać, to Jeż poleca filmik, w którym pokazywał dziewięć sposobów na piękne budowanie. Numer czternaście. Urządź imprezę. Jeż zainwestował kilka dni pracy, żeby urządzić miejsce, w którym będzie mógł urządzić kozacką imprezę. Zdobył masę jedzenia, jeszcze więcej kolorowych bloków i stworzył pokaz świateł. D J Jeż odpala muzykę. To najlepsza impreza, jaką widziałem. Wszyscy będą o tobie mówić przez najbliższe dni. Numer piętnaście. Zacznij swój biznes. Kiedy masz już dość codziennego tańczenia i imprezowania, warto podejść do sprawy spokojniej i zainwestować trochę swoich materiałów, aby zacząć swój biznes. Kiedy gracze będą przychodzić do twojego sklepu, możesz przy okazji zacząć miłą konwersację i zapytać, co u nich słychać, lub poplotkować o innych mieszkańcach. O rany! Teraz możesz czuć się jak stara babcia z targu sprzedająca marchewki. Tak czy siak, z czasem pewnie zostaniesz ulubionym sprzedawcą w okolicy. Numer szesnaście. Pomaganie w uprawach. Ten gracz nie ma automatycznych upraw zboża, więc może warto mu trochę pomóc i pozbierać za niego. Kiedy skończysz zbieranie zboża, zasadź też nowe. Wszystko, co zostało, włóż do skrzynki i podpisz tabliczką. Jestem pewien, że gracz będzie zaskoczony, gdy zobaczy, że całą robotę ktoś wykonał za niego.
Numer siedemnaście. Daj im zdobyć expa ze smoka kresu. Wreszcie dotarłeś ze swoim kolegą do smoka. Zabijałeś go już kilka razy. Może warto teraz dać jemu szansę na walkę. Po walce całą nagrodę zbierze on, ale dla ciebie nie będzie to już kolega. To już prawdziwy przyjaciel. Numer osiemnaście. Nagrajcie razem filmik na YouTube'a. Jeśli lubisz tworzenie filmów, montaż lub aktorstwo, dlaczego by nie nagrać jakiegoś filmiku razem z kumplem? To może być trudne i stresujące, ale po wymyśleniu dobrej fabuły i wzięciu się za nagrywanie, może to być niesamowite doświadczenie dla was obu. Może wasi widzowie będą chcieli zobaczyć więcej, a to sprawi, że ty i twój znajomy nawiążecie współpracę, dzięki której jeszcze lepiej się poznacie. Wow, Jeżu! Odkryłeś dziś tyle sposobów na zdobycie znajomych. Za każdym razem była to dobra zabawa. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach, jak wy poznaliście się ze swoimi minecraftowymi znajomymi lub jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to napiszcie, którego sposobu najchętniej użyjecie. Do zobaczenia już niedługo. Tak w ogóle to zapraszam cię do mojego sklepu z ubraniami, gdzie możesz kupić sobie naprawdę bardzo fajne koszulki. Zarówno koszulka Jerzy Tritsusa, jak Yeti Kotleti czy Mordo Mordini.